Zima za pasem, ale prawdziwy rowerzysta zimy się nie boi. Jednak chłód nie powstrzymuje go przed popełnianiem wykroczeń. Niestety często czyni to nieświadomie, a statystyki policyjne pokazują, że w Krakowie liczba wypadków z rowerzystami wciąż rośnie. Mieszkańcy sygnalizują, że na skrzyżowaniu ulic Buszka i Tokarskiego rowerzyści jeżdżą bardzo ryzykownie.
Nie patrzą rowerzyści na znaki. Najlepszym przykładem jest taka niewielka ulica Buszka zlokalizowana w okolicy ulicy Piastowskiej, przy rozrastającym się osiedlu koło domów studenckich, gdzie rowerzyści jadąc na wprost wymuszają pierwszeństwo na pojazdach, które mają łamane pierwszeństwo i jadą drogą z pierwszeństwem. Rowerzyści nawet się nie odwracają. Ale pan tutaj nie ma pierwszeństwa. Musi pan uważać i słuchawki wyjąć z uszu. Niestety dodatkowo rowerzysta w słuchawkach, nie wiem, czy nie chciał słyszeć tego, o czym mówiłem, o czym go informowałem, czy po prostu nie słyszał, bo ma w obu uszach słuchawki. No jest taki oderwany od rzeczywistości, nie reagujący na znak ustąp pierwszeństwa rowerzysta jest naprawdę groźny. Naprawdę groźny. Po to tu przyjechaliśmy. No i próbujemy przejechać, droga z pierwszeństwem. No i co? I hulajnogista postanowił jechać. A przecież pan tutaj nie ma pierwszeństwa, przecież tu trzeba ustąpić pierwszeństwa. Pan zdaje sobie sprawę, że tak jeździć nie można?
A myśli pan, że już nie byłem w tej sytuacji? Ktoś twierdził, że miał pierwszeństwo, kiedy nie miał.
Tylko że zablokujemy tu ruch, proszę pana, niech pan uważa teraz. No i próbujemy wyjechać i mieć pierwszeństwo. No ale przecież pani tutaj nie ma pierwszeństwa. Pani jest podporządkowana, tam jest znak ustąp pierwszeństwa.
Ale tutaj rowery mogą jeździć.
Ale mogą, tylko mają ustąpić pierwszeństwa, proszę panią.
Aha, przepraszam, przepraszam, nie zauważyłam tego.
No o to chodzi właśnie.
Dobrze.
Proszę bardzo. Rowerzyści niestety nie lubią patrzeć na znaki, a nawet jak na nie patrzą, to często ich nie rozumieją. No niestety wychowanie komunikacyjne w szkołach jest ciągle w zbyt małym zakresie i nie ma tego przedmiotu regularnego. Od pierwszej klasy szkoły podstawowej długo, długo, długo powinien być przedmiotem obowiązkowym. O to walczymy, może kiedyś tak się stanie, a na razie ubolewamy, że wielu rowerzystów jeździ drogami publicznymi, nie znając przepisów, nie rozumiejąc znaczenia znaków.
Szanowni rowerzyści, czytajcie, uczcie się, pamiętajcie, że nieznajomość prawa nie tłumaczy. No nie wyobrażam sobie, jak można wyjechać na drogę nie znając znaków, nie znając podstawowych przepisów. Żeby się porozumieć na drodze z kierowcami, to musimy wzajemnie znać swoje prawa i obowiązki. Czytać znaki, znać przepisy ogólne. Bez tego, no bez tego ani rusz.
Jednym z najbardziej popularnych wykroczeń, wręcz masowo popełnianym, jest przejeżdżanie rowerem przez przejście dla pieszych. Rowerzyści mówią, że to nic takiego, ale przepisy mówią jasno, tego robić nie wolno.
Proszę pani, jazda wzdłuż po przejściu dla pieszych jest zabroniona. Wiedziała pani o tym, czy nie?
Tak, wiedziałam.
To jest przejście dla pieszych, tak zwana zebra, prawda? No i jedzie pani potem. Dlaczego tak się dzieje?
Dlatego, że tak jest szybciej i łatwiej.
Tak jest szybciej. Znała pani ten przepis?
No tak, znam to już. Jednak jest on dosyć nieprzestrzegany, bo jest trochę bez sensu.
Bez sensu jest? Dlaczego?
Dlatego, że szkodliwość jest nijaka.
Ja uważam inaczej. Kiedy na przykład osoba, zwłaszcza osoba starsza, zostanie najechana przez takiego kierującego rowerem, nawet niechcący, bo to będzie sobie osoba szła.
Ale osobę starszą mogę najechać też gdzie indziej z jakiegoś powodu.
No dokładnie, ale gdzie? W którym miejscu na przykład może pani najechać? Na jezdnik, po której się pani porusza, czy na drodze dla rowerów?
No nie wiem, jak na przykład na tej ulicy, która jest i dla rowerzystów, i dla...
To jest strefa zamieszkania. I wtedy pieszy ma pierwszeństwo.
No tak. Rozumiem, ale teraz na przykład jak przyjeżdżałam, byłam sama na tym przejściu.
Czyli przepis nie obowiązuje.
Ja rozumiem, że obowiązuje, ale też przejechany rowerem.
Rozumiem, gdyby były osoby, to by pani zsiadła, tak?
Tak, zsiadam. Jak jest duże skupisko ludzi, to zsiadam, bo to nie ma sensu wtedy.
Mhm. A jak jest małe skupisko ludzi? To jest przejście dla pieszych, to nie jest dla pani miejsce. Pani nie jest osobą pieszą, pani jest kierującą pojazdem. Proszę państwa, takie wykroczenie, mandat wynosi 100 zł. Taki nakładam.
Następne wykroczenie, równie często popełniane przez rowerzystów, to jazda po chodniku. Rowerzyści tłumaczą się różnie, a to, że nikogo nie było, a to, że jechali ostrożnie. Tymczasem piesi naprawdę boją się rowerzystów pędzących po chodniku.
Zatrzymaliśmy pana do kontroli drogowej dlatego, ponieważ porusza się pan po chodniku. Żaden z trzech wyjątków, które istnieją do poruszania się po chodniku, w tym miejscu nie istnieje. Myślę, że pan wie, w których okolicznościach może pan się poruszać po chodniku, prawda?
Nie, nie wiem.
Nie wie pan. No to ja panu podpowiem. Jednym z tych przepisów, gdzie pan może jechać po chodniku, jest prędkość na drodze większa niż 50 przy jednoczesnej szerokości chodnika lub drogi dla pieszych 2 metrów.
Drugi przypadek jest to wtedy, kiedy się pan opiekuje osobą do lat 10, a trzeci przypadek to są warunki atmosferyczne zagrażające bezpieczeństwu. No i jak pan zauważył, nie ma tutaj żadnego z tych przypadków, więc jechać pan...
Nie ma również żadnych pieszych.
A kto to jest ten pan? Proszę, oczywiście, bardzo proszę.
Jak ja byłem, to nikogo nie było.
Rozumiem, że jak nikogo nie ma, to już przestaje chodnik być chodnikiem dla pana.
Nikomu nie przeszkadzam. Natomiast ja uważam, że policja powinna robić to, co jest najbardziej użyteczne.
Proszę pana, nie jest to użyteczne.
Natomiast to uważam, że nie jest użyteczne.
Powiem panu tak, jazda po chodniku w tym konkretnym przypadku, w jakim jechał pan, jest to naruszenie porządku prawnego, a my ustawowo do tego jesteśmy obligowani, żeby reagować również na takie wykroczenia. Nie możemy wybiórczo patrzeć.
Dobrze, proszę pana, pan wykonuje swoją pracę, ja się z tym nie zgadzam, ale pan musi wykonać swoją pracę, więc przejdźmy do rzeczy może, bo...
Tak. Do rzeczy. Dobrze. Czy według pana jest taki przepis, że jak nikomu się nie przeszkadza, to wolno?
Dobrze. Nie, ja tak uważam. Jak powiedziałem,
A no to jak pan tak uważa, niestety jesteśmy, proszę pana, obywatelami Polski tutaj, na terytorium Polski.
Wiem, rozumiem.
Prawo w Polsce takie jest i czy pan się zgadza, czy nie, musi pan go przestrzegać.
Rozumiem. Tak jak powiedziałem.
Natomiast jeżeli chodzi o to wykroczenie, mandat za takie wykroczenie wynosi 100 zł.
Dobrze.
Policja drogowa na terenie Krakowa jest bardzo zaniepokojona cały czas pogarszającym się stanem bezpieczeństwa rowerzystów oraz kierujących hulajnogami. 50% wypadków, które zaistniały na terenie Krakowa, są z udziałem rowerzystów oraz kierujących hulajnogami. Apeluję tutaj do kierujących samochodami, szczególnie przejeżdżając przez wszelkie przejazdy dla rowerzystów, szczególnie skręcając drogi poprzeczne. Nader często nie udzielamy pierwszeństwa kierującym rowerami lub hulajnogami. Chciałbym zwrócić też uwagę, że tutaj zmieniają nam się warunki atmosferyczne, więc apeluję też do rowerzystów. Pamiętajmy tutaj o właściwym oświetleniu swojego pojazdu i dbajmy o to, żebyśmy byli jak najbardziej widoczni na krakowskich ulicach.
Przyczyną zatrzymania pana do kontroli jest jazda po chodniku.
Jechałem, żeby dostać się na drugą stronę, bo tam jest droga rowerowa.
Mhm. Wychodzi pan z założenia, że cel uświęca środki, tak?
Nie, tylko że to ułatwia troszkę, nie?
Czy tutaj, proszę pana, ułatwia panu?
Bo nie ma tu jak się dostać. Musiałbym pieszo iść i prowadzić rower, nie?
Czyli jaki jest sposób? Jechać po chodniku?
No myślę, że można jechać, jak się ostrożnie jedzie. Tu nawet nie wiem, czy nie jest 70 na godzinę, nie?
50 jest.
50, no to nie powinienem.
50, tak. Tym razem jechać panu nie wolno po tym chodniku.
Tak, przepraszam najmocniej.
No, wykroczenie pan popełnił, jakby nie było koło Komendy Wojewódzkiej Policji.
Tak, prawie że przy wejściu.
A niech mi pan powie, czy jechał pan tutaj z ulicy Kosynierów, tak?
Tylko to senior, bo od tego...
No to jak pan z Kosynierów jechał, to wystarczy skręcić w prawo i tam jest przejazd dla rowerów.
Aha, że w tamtą stronę, a nie w tą.
Przy naszej komendzie, tak. Proszę pana, za takie wykroczenie mandat wynosi 100 zł.
O Boże. Strasznie dużo.
Czy to jest dużo? No w stosunku do mandatów, które są nakładane na kierujących za niewłaściwe zachowanie się wobec pieszych, to jest znikoma kwota.
Kierowców.
Trzeba się przekonać do tego, że nie jeździmy po chodniku, jeżeli mamy drogi rowerowe, pasy rowerowe, bądź jezdnię, na której prędkość nie jest podniesiona powyżej 50 km na godzinę. No chyba że wyjątkowo jedziemy obok dziecka w wieku do lat 10, względnie, Jest sytuacja, w której warunki są ekstremalne. Nawalny, gwałtowny deszcz, śnieżyca, gołoleć. Na koniec proszę kierowców, żeby pamiętali, że są to niechronieni uczestnicy ruchu drogowego, że musimy ich dostrzegać na drodze, musimy pamiętać, że czasami nie są oni dostatecznie dobrze przygotowani do uczestnictwa w ruchu drogowym i musimy po prostu uważać na rowerzystów i hulajnogistów. W ich i naszym własnym interesie problemów z prawem i wyrzutów sumienia.